Ksiądz arcybiskup metropolita białostocki wenerable Tadeusz oraz z księdzem Księgiem oraz księdzem Karolem Kondraciukowskim, który jest nowym kapelanem sportowców archidiecezji białostockiej. Witamy Państwa serdecznie księdza Andrzeja Popławskiego, kapelana sportowców archidiecezji białostocko-gdańskiej para wyznania prawosławnego. Szanowni Państwo, w zeszłym roku z okazji świąt Wielkiej Nocy życzyliśmy sobie wielu sukcesów, a w tym wymarzonego, wymodlonego tytułu Mistrza Polski. Dzisiaj nie tylko jesteśmy mistrzami Polski, ale jesteśmy w trakcie wspaniałego sezonu, w trakcie którego nie tylko uczestniczyliśmy dzielnie
Z której? Nie może. Tu nic nie będzie widzieć.
Z drugiej strony może pan przejść.
w ligowej Ligi Konferencji Europy, ale
Do ul. Od ul, to z drugiej strony tam.
A tu już też nie...
również zdobyliśmy Superpuchar Polski oraz niecałe dwa dni temu tutaj w
O, może ja na chwilę tylko.
Tu pan nie może.
Wielki Czwartek zakończyliśmy występy w fazie pucharowej, osiągając historyczne, rekordowe osiągnięcie, jakim był udział w ćwierćfinale Ligi Konferencji Europy.
Aha, na momencik. Na momencik.
Wielki Czwartek. Szanowni Państwo, Wielki Czwartek, kiedy UEFA wyznaczyła ten termin, nastąpił drobny konflikt, który wspaniale rozwiązał ksiądz arcybiskup i za to serdecznie dziękuję. Odprawił mszę o godzinie szesnastej, gdzie wy wypełniliście całą katedrę do ostatniego miejsca, a wiele osób musiało stać na schodach. Dziękuję bardzo i wam za obecność i księdzu arcybiskupowi. Kochani, nasza drużyna zakończyła występy na poziomie ćwierćfinału, co jest wspaniałym, wielkim, historycznym osiągnięciem. Ale tak jak powiedział Łukasz Masłowski, wy jako kibice awansowaliście dalej do półfinału za swoją wspaniałą, piękną, cudowną oprawę. Dziękuję wam za to. I z tego miejsca muszę, chcę podziękować dwóm osobom za te wspaniałe sukcesy. Dyrektor Łukasz Masłowski i trener Adrian Siemieniec. To dzięki nim mamy takie osiągnięcia. Podziękujmy im za to. Na pewno się o tym dowiedzą.
Kończąc, życzę Wam wszystkim dalej wspaniałych sportowych emocji na tym stadionie, ale i na wyjeździe. Wielu sukcesów, a na te święta zdrowych, pogodnych, radosnych, chwilę refleksji, odpoczynku, ale tylko chwilę, bo już pojutrze spotykamy się tutaj znowu. Życzę zwycięstwa i wszystkiego najlepszego z okazji świąt Wielkiej Nocy. Dziękuję za uwagę.
Szanowni Państwo, czuję się jak w rodzinie, ponieważ we wtorek, w poniedziałek napłynęły oddolne prośby ludzi, którzy odnieśli podwójne zwycięstwo, bo chcieli być wierni Chrystusowi i chcieli rozpocząć Triduum Sacrum od udziału we mszy, ale również chcieli być wierni Jagiellonii. I moi drodzy, podwójne zwycięstwo. Katedra i wokół katedry ponad trzy tysiące osób. A organista powiedział, że jeszcze nigdy w katedrze nie było tak wspaniałego śpiewu. A to było tylko i wyłącznie przećwiczenie głosów przed meczem i kibicowaniem tu na miejscu. Chciałem dołączyć do tych słów przed chwilą wypowiedzianych. Moi drodzy, śledzę, jestem i wspieram Jagiellonię, bo to jest rzeczywiście duma Podlasia, to jest nasza duma. I chcę wam podziękować za ogromną kulturę, za to, że jesteście razem, całymi rodzinami, z dziećmi. To jest ewenement. To świadczy o tym, jakie są nasze serca, jakie są nasze charaktery. I myślę, że święcenie pokarmów tu, w tym miejscu, w tej naszej świątyni sportu, to jest takie dopełnienie i potwierdzenie tego, że jesteśmy rodziną. Bo przecież do śniadania paschalnego zasiądziemy w gronie rodziny, ale to my stanowimy tą rodzinę. Dlatego, szanowni Państwo, powstańmy teraz. Powstańmy. Króciutkie błogosławieństwo. Wszechmogący Boże, pobłogosław wszystkie pokarmy na stół wielkanocny.
Pobłogosław nas, żebyśmy w swoim życiu prywatnym, zawodowym, ale także i w tym wymiarze życia sportowego byli godni miana człowieka i chrześcijanina. Prośmy teraz słowami, których nas nauczył Pan Jezus, w intencji naszych rodzin, naszych bliskich, którym składaliśmy lub będziemy składać życzenia, i w intencji tej wielkiej rodziny i naszych wspaniałych piłkarzy i tych, którzy ich prowadzą do sukcesu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Księża mają stół, a ja za rok, jak dożyjemy, to założę szalik Jagiellonii, który mam, a nawet dwa mam. Najlepsze życzenia, wszystkiego dobrego i wesołego Alleluja. Jeśli chodzi o ten obrzęd poświęcenia, to zrobi to kapelan, jest młodszy i lepiej to zrobi. To już mamy wypróbowane. Bardzo dziękuję. Wszystkiego dobrego.
Błogosławiony Boże nasz w każdym czasie, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Do Pana módlmy się. Wejrzyj, Panie Jezu Chryste, Boże nasz, na pokarmy mięsne i poświęć je, jak poświęciłeś baranka, którego złożył Tobie wierny Abraham i baranka, którego ofiarował Tobie Abel w ofierze całopalnej. Podobnie i cielca utoczonego, którego zakazałeś zabić dla syna Twego marnotrawnego, który powrócił do Ciebie, i jak on stał się godnym słodyczy Twojej łaski, takich niech będzie poświęcone przez Ciebie i pobłogosławione te mięsa na pokarm dla nas wszystkich. Ty bowiem jesteś prawdziwym pokarmem i dawcą dóbr i Tobie chwałę oddajemy z Ojcem Twoim nie mającym początku i z Najświętszym i dobrym życiodajnym Twoim Duchem, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Władco Panie Boże nasz, Stwórco i Twórco wszelkiego, pobłogosław ser, a wraz z nim i jajka, i nas zachowaj Twojej łasce, abyśmy je spożywając, napełnieni zostali Twoimi darmo dawanymi darami i niewypowiedzianą Twoją łaską, albowiem Twoje jest panowanie, Twoje jest królestwo i moc i chwała Ojca i Syna i Świętego Ducha, teraz i zawsze, i na wieki wieków.